Stefan Kosiewski, Bezwarunkowa pensja powszechna dla Polaka, zasadniczy dochód w Unii Europejskiej. Wiara w Jezusa zmartwychwstałego pozwala wierzyć w odzyskanie własności i wolności narodu polskiego. Własność narodową Polaków, rozłożoną do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku między różne grupy społeczne, na mocy diabelskiego paktu narodowego socjalizmu z żydokomunizmem zaczęto wydzierać z polskich rąk. Zniewoleni i ograbieni Polacy mieli być tylko siłą roboczą w obozach pracy trzeciej Rzeszy i w syberyjskich gułagach. Diabeł miał krótko dwa oblicza. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Żydokomuna kradła już jawnie polską ziemię, prywatne zakłady przemysłowe, toczyła wojnę o handel z Polakami. Sierpień tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku przyniósł Polsce marzenie o wolności i samorządności. Złoczyńcy żydokomunistyczni nie zamierzali jednak oddać Polakom władzy, ani pozbyć się swoich materialnych zdobyczy. Plemię żmijowe szatana odegrało przed światem groteskę narodowego pojednania w Polsce. Najpierw Służba Bezpieczeństwa wykreowała w okresie Solidarności tak zwanych radykałów, których następnie internowano po to, żeby element polski etnicznie wypędzić z kraju lub zepchnąć w polityczny niebyt, a ze swoimi rewizjonistami i pseudokatolikami spotkać się w Magdalence, by odegrać farsę porozumienia Okrągłego Stołu. Pod płaszczykiem pluralizacji, wielości partii politycznych i poglądów dokonano grabieżczej prywatyzacji majątku narodu polskiego. Pod płaszczem globalizacji ulokował się w Polsce kapitał międzynarodowy, handel i przemysł. Wspólnicy światowi miejscowych złoczyńców. Sojusz wojskowy, wspólna agresje i plany militarne utwierdzają wzbogaconych tak oto złoczyńców w przekonaniu, że do utrzymania pozycji panów nad Polakami wystarczy już tylko powtarzać stare zaklęcie złodziejskie. Zabrane będzie temu, który nie ma, a mamon dołoży temu, który nakradł i ma.
Nie tylko dla rodziny Gierka, Jaruzelskiego, Kiszczaka i Urbana stworzony został system grabieży dokonanej w biały dzień na narodzie polskim. Hołota żydokomunistyczna to dzisiaj kilka milionów ludzi, które żyją na koszt zniewolonego narodu polskiego. A naród ten to ponad trzydzieści milionów ludzi, którzy nie mają nic, żadnych mieszkań, żadnych domów na własność, żadnych akcji. trzydzieści milionów Polaków, dla których ani Żydokomuna, ani Unia Europejska nie ma i nie będzie miała pracy, a sojusze wojskowe nie są w stanie wysłać ich wszystkich na wszystkie nawet fronty świata. Tak samo jest w Czechach i na Słowacji, w Bułgarii, Rumunii, w Niemczech i wszędzie, gdzie tylko grabieżcze plemię szatana postanowiło zabrać, by zapanować. Bóg chciał i zmartwychwstał. Naród też powstanie. Ten, który zabrał cudze, nie jest właścicielem. Na własność posiadł tylko strach przed odebraniem zakumulowanego kapitału. Tymczasem przedstawia się po dobroci plan odzyskania zagrabionego majątku narodu polskiego. Po pierwsze, należy odebrać tym, co zagrabili i mają, nałożyć wysokie podatki na tych, którzy mają. Po drugie, odzyskany majątek należy rozdać tym, którzy nie mają nic, bo ich ograbiono. Należy wprowadzić pensję dla Polaka. Nie jakiś zasiłek czymkolwiek uwarunkowany, ale niezbywalną, gwarantowaną przez państwo pensję umożliwiającą ludzką egzystencję w Polsce. Nie można więc poprzestać na wpisywaniu do Konstytucji R P artykułu chroniącego życie każdego człowieka, gdyż państwo, które stoi na straży ochrony zagrabionej własności, musi zadbać też o to, żeby wywłaszczeni i ograbieni mieli za co godnie żyć.
Postulat pensji dla każdego obywatela w Unii Europejskiej nie jest rewolucyjny, nie zapowiada zmiany stosunków własności. Dlatego krąży już po Europie i czas najwyższy na Polskę. Pora na hasło wolność zamiast pełnego zatrudnienia. Z Frankfurtu nad Menem mówił Stefan Kosiewski.